Pam, param, pam, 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 pam. Wow! Co jest? Co się stało z moim domkiem? Ej, serio? O co chodzi? Siemaneczko, ziomeczki, ja jestem Żelazny i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Ferajny XD, czyli najlepszego serwera w Polsce, dokładnie. Znaczy, czy najlepszego to nie wiem, bo są tutaj bardzo duże trolle, które chciały mi zalać domek. Kto to zrobił, ludziska? Napiszcie mi koniecznie w komentarzu, jeśli wiecie, bo czy ktoś się podpisał w ogóle? Skromny prezent od żaby. Czekajcie, czy żaba to zrobił, czy o co chodzi? Swoją drogą diamenty, chleb i złoto. Całkiem przydatna sprawa, ale kto to zrobił? Kto mi zalał ten domek? No ludziska, o co chodzi w ogóle? Jakie głupie trolle, no. Dobra, kurde bele, jakoś to wytrzymamy, ale posłuchajcie, jeśli chcielibyście, abym oddał temu komuś, kto mi zrobił tego trolla, napiszcie koniecznie w komentarzu, kto to był, po pierwsze, a po drugie, zostawcie koniecznie subskrypcję z dzwoneczkiem, wtedy tego trolla po prostu oddam tej osobie, która mi go zrobiła. Tylko no, przydałoby się wiedzieć, kto to zrobił. Także piszcie, serio. Ale nie taki jest temat tego odcinka, ponieważ będziemy dzisiaj robić o wiele fajniejsze rzeczy niż tylko oglądanie naszego zniszczonego kompletnie domku, ale w ogóle słaba mega sprawa. Czy tabliczki z donatorami przeżyły? Czekajcie, tak, dobra, tabliczki tam wytrzymały na wodę, więc na luzie, na szczęście im się nic nie stało. Ale za to stało się coś pewnej górze na ferajnie, a konkretniej górze koło domku dealera. Bardziej spostrzegawczy pewnie już zauważyli, ale ci nie, muszą chwileczkę poczekać, ponieważ chcę tam podejść i pokazać wam to w pełnej okazałości. Znaczy widziały to też osoby, które były na live'ach, także jeśli śledzicie live na głównym kanale, to pewnie dobrze wiecie, co wam teraz chcę pokazać, a chcę pokazać wam, uwaga, diabelski młyn, dokładnie, zbudowaliśmy wielki różowy diabelski młyn na ferajnie. Jest to w ogóle prawdopodobnie najwyższa struktura na ferajnie, najwyższy punkt na świecie. Zaraz sobie tam pójdę, czekajcie, co tutaj dał żaba mu, dealerowi? Tyle samo diamentów, tyle samo, a, czyli porówno wszystkim dał, no spoko, myślałem, że niektórych bardziej kocha, niektórych mniej, ale jednak jest okej, chłopak, dobra, dobra. Nie wiem, czy wiecie, ale ogólnie domek dealera w środku budowałem ja i tych skrzynek tutaj nie miało być i nie mam pojęcia, co one tutaj robią, wczoraj ich jeszcze nie było. No i trochę mi zepsuły wizję artystyczną, ale dobra, to jest jego domek, więc ja się nie wtrącam. Przechodzimy sobie przez nasz różowy pokój i lecimy na samą górę, aż do naszego diabelskiego młyna. W ogóle on jest epicki, naprawdę, tak mi się podoba. Jejku, tak mi się go super budowało, między innymi na live'ach, potem po live jeszcze kilka godzin, no i wyszedł tak przepicko, że muszę wam się po prostu nim pochwalić, bo mi się podoba. Oto on, w pełnej okazałości są gondole, tych gondoli jest dokładnie, zaraz policzę, nawet sam nie wiem, ile jest tych gondoli, czekajcie. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 albo 12, 12 nawet gondoli, po których można sobie jakby jeździć, znaczy nie można, bo to jest Minecraft i to nie działa niestety, ale są pełnoprawne, można sobie usiąść po jednej stronie, usiąść po drugiej, no i mamy nasz piękny, wielki, diabelski młyn. Według mnie prezentuje się on kozacko, szczególnie jeśli odlecimy sobie na elytrze kawałek dalej, to zobaczcie teraz na niego z góry, wow, on jest taki przekozacki, jacie! Tylko jak mogliście zauważyć, jest on troszeczkę niepełny, ale o co chodzi, już wam mówię, tylko pobiegnę po fajerwerki, bo nie mogę latać do góry, a jednak wolałbym to robić, żeby było szybciej, żeby nie musiał się za każdym razem wspinać, bo to byłoby bez sensu. Tylko jak ja to mam znaleźć fajerwerki teraz? No kurde bele, jak ten domek wygląda w środku? To jest masakra, o jacie, tu są fajerwerki, na szczęście, mamy to. I jeszcze rozdymka Co tu robi rozdymka w tym domu? Lol, nie mam pojęcia, nie pytam, idziemy stąd. Ja tu się mega dziwnie czuję, musimy tą wodę potem naprawić, ale to później, po odcinku, bo teraz to byłoby trochę nudne. Ale jestem na maksa zły na osobę, która to zrobiła, bo to jest najgorszy troll, jaki tylko może być. Wiecie dlaczego? Dlatego, że trzeba to teraz zbierać, a to się tak długo zbiera. Trzeba każdą wodę zebrać, potem odłożyć i tak dalej, i tak dalej. Przecież pół godziny będę to naprawiał, no, masakra. Ale tam dobra, nie myślimy o tym, tylko myślimy o naszym diabelskim młynie, który musimy, właściwie z którym musimy jeszcze pewną rzecz zrobić, a chodzi mi dokładnie o wejście, bo jak widzicie, wychodzi się z niego wprost do przepaści. To jest trochę niebezpieczne, tak mi się przynajmniej wydaje. Co ja zrobiłem? Czemu utknąłem w bloku? O, zobaczcie, o to mi chodzi. Tutaj sobie normalnie wchodzimy, wychodzimy drugą stroną, no i proszę bardzo, schodzimy i co? I kurde bele, umieramy! O nie! Bo nie, na serio, nie... O nie. Dobra, przyznaję się, nie umiem grać w Minecrafta, jest mega słabo. Gdzie są moje itemy? Gdzie jest Keep Inventory? O co chodzi? Gdzie Keep Inventory? Co jest? Gdzie ono się podziało? Przecież cały czas było, kto je zabrał? No nie! Na szczęście wiem, gdzie umarłem, więc na luzie sobie zbiorę te itemy, ale brakuje mi trochę tego expa, bo jednak miałem go mega dużo i no i teraz już nie mam, a miałem 21 poziom, ale słabo, kurde. No i przy okazji zgubiłem buty. No super, najlepsza podróż na świecie, że ja nie potrafiłem kliknąć po prostu tej elitry, żeby ją włączyć. Nie no po co? Jakby nie potrafię kompletnie używać elitry, to jest mój problem i mam nadzieję, że w końcu się nauczę. Także jeśli chcielibyście dać mi lekcję latania elytrą, dajcie znać w komentarzu, bardzo chętnie skorzystam. A my lecimy już normalnie po te bloki, żeby tam to ogarnąć. A już wam mówię, co tam dokładnie będzie. Między innymi kasa biletowa, no bo w końcu, jako że to będzie jedna z większych atrakcji Ferajny, to jednak za darmo nie może być. Zrobimy sobie tam również jakąś budkę ze zdjęciami, no i myślę, że to tyle w sumie. Co jeszcze możemy zrobić? Nie no, tyle starczy. Tylko teraz w tym wodnym świecie znaleźć te wszystkie itemy, to będzie misja. Ale ja mam trochę brzozy w ekwipunku, swoją drogą możemy to właśnie z brzozy zrobić, bo to by pasowało. Wezmę sobie jeszcze troszeczkę tutaj i lecimy tam z powrotem budować. Musimy też ustalić jakąś cenę za wejście, także jeśli macie jakiś pomysł ciekawy, ile może kosztować wejście do naszego pięknego, nowego diabelskiego młyna, a w przyszłości całego parku rozrywki, dajcie znać w komentarzu, no i przy okazji dajcie znać, co również możemy zbudować tam koło tego, żebyśmy tam mieli taki duży park rozrywki. Myślałem jeszcze o takim jakimś rollercoasterze albo czymś w tym stylu, to byłoby epickie. Także dajcie znać, co zbudować, to to ogarniemy, a ja lecę robić kasę biletową, żeby zdzierać kasę z biednych ferajnowiczów, żeby mi płacili za to, że będą mogli sobie oglądać ferajnę z góry, bo przecież nikt nie ma elitry, wszyscy będą musieli mi płacić. Gdzie są w ogóle moje fajerwerki? Nie gadajcie, że też je tutaj zgubiłem gdzieś. No o nie! Ale jestem teraz wkurzony na tą śmierć. Tyle rzeczy zgubiłem. Zgubiłem buty. O, są buty, czekajcie. I fajerwerki są. O, mamy to. Jak dobrze, już myślałem, że stracone wszystko, a jednak są. Genialnie. Tak, to można żyć. Teraz sobie mogę już normalnie polecieć tam do góry. O, ja zużyłem niepotrzebnie fajerwerkę. Nie no, genialnie. Teraz mogę sobie wlecieć normalnie do góry i możemy sobie tam pracować w normalnych warunkach. Jeszcze nie mam pochodni, ale po co mi pochodnie? W sumie, no nie, przydałoby się, żeby mi się tu nic nie spawnowało zaraz. Dobra, nie minęła sekunda, już ogarnąłem, już mam normalnie pochodnie, także możemy to oświetlić, żeby było bezpiecznie i bez potworów, bo to jest priorytet, jako że to ma być w końcu dobra zabawa, a nie jakieś tam walczenie na wysokości z zombiakami, to jednak przydałoby się tutaj, żeby nie było potworów, co nie? W ogóle spójrzcie na te gondole, jeszcze wam ich dokładnie nie pokazywałem, ale mega się starałem nad tym, żeby zrobić je jak najlepiej i według mnie wyglądają przekozacko. Mam nadzieję, że wam również się podobają, napiszcie w komentarzu, a my lecimy ogarniać wejście. Co prawda tutaj użyłem troszeczkę innych kolorów, ponieważ tutaj było to ciemniejsze drewno, Ale jak je połączymy, to myślę, że nie będzie problemu. W tym miejscu będzie kasa, o dokładnie, i tutaj będzie się szło aż do schodów dealera. Połączymy sobie to z tamtym miejscem. Byłoby to całkiem chyba spoko rozwiązanie, wydaje mi się, że tak. Mam już kawałek ścieżki, więc jakoś tak to się będzie zaczynać. Tutaj będą oczywiście schodki, no i po tych schodkach będzie się schodzić, tak jak powiedziałem wcześniej, do tamtego miejsca koło dealera, ale my zajmiemy się teraz ważniejszą rzeczą, czyli kasą biletową, bo w końcu pieniądze są najważniejsze. <laughs> Nie no, żartuję oczywiście, ale wiecie, jesteśmy na ferajnie, a tutaj przydałoby się mieć trochę diamentów. Musimy ustalić w ogóle jakąś cenę, także jeśli nie napisaliście jeszcze w komentarzu jakiegoś swojego pomysłu, dajcie znać koniecznie. Mogło być na przykład, nie wiem, jedno złoto, chociaż złoto jest teraz mega dużo warte, więc myślę, że złoto byłoby spoko opcją, albo coś takiego mniejszego, na przykład jedną fajerwerkę. Tak, ja mega lubię fajerwerki, więc wejście na diabelski młyn będzie kosztować jedną fajerwerkę. Taka jest moja propozycja, dajcie znać, co wy o tym sądzicie w komentarzach. No i wybierzemy coś najfajniejszego. Tylko napiszmy tutaj jakoś ładnie nazwę tego diabelskiego młyna, czyli będzie to, diabelski młyn, albo jakoś inaczej. Dobra, wiem, damy to wyżej i nazwiemy to podniebny młyn. Tak, to jest epicka nazwa. Młyny. Dobra, tutaj jeszcze jakieś dekoracje, nie wiem, chmurki podajemy. Co wygląda jak chmurka? To wygląda jak chmurka chyba, co nie? Nie, to nie wygląda jak chmurka, ale niech będzie. Nie, tak nie może być, coś innego. Jakieś dekoracje dajmy tutaj, no nie wiem, tak, coś takiego. Albo mamy lepszy pomysł, patrzcie. O, to jest w ogóle spoko patent. Jeśli damy tutaj O na początku i O na końcu, to to wygląda jak śruby, jakby były tutaj wbite śruby. I tak też sobie zrobimy w tym miejscu. Dobra, jest pięknie, podniebny młyn i tu będzie cena, a ceną będzie jedna fajerwerka. I w sumie bezpiecznie byłoby, gdyby Doknes tutaj nie wchodził, no bo wiecie, w końcu wydaje mi się, że Doknes mógłby to zniszczyć, więc damy tutaj na dole, że wejście od 12 lat. Jakoś Doknes ma 11, to wiecie, chyba wtedy nie wejdzie. Wejście od 12 lat, Doknes nie może. O nie, nawet od 12 lat to chyba będzie wystarczająco dużo. Dobra, nieważne. Pięknie, jestem zadowolony, teraz tylko daszek to musimy zrobić i możemy otwierać oficjalnie nasz piękny młyn. Ale, musimy tu zrobić kontrolę biletów, no bo w końcu może tutaj się ktoś wkraść bez biletu, więc weźmy sobie na szybko, kurde bele, brzozowe deski, zróbmy sobie crafting, z craftingu zróbmy sobie szybko płotki, a z płotków, znaczy nawet nie z płotków, po prostu zróbmy sobie te, jak to się nazywało? Bramy, dokładnie, brzozowe furtki bardziej niż bramy, ale potrzebuję ich trochę więcej, na przykład tyle, o nie, w złą stronę zrobiłem, zawsze tak mam, zawsze zrobię w złą stronę, to jest masakra, nie potrafię zapamiętać kolejności, ale już jest dobrze, trzy furtki, jedna tutaj, druga tutaj, trzecia tutaj i pięknie, już nikt nie wejdzie bez biletu, bo ja tu będę stał i kontrolował wszystko. Tylko że potrzebuję teraz jakichś bloków na daszek, wezmę sobie może kwarc albo andezyt wypolerowany, to chyba będą spoko pomysły. Wejdziemy sobie przez naszą dziurę w dachu, o, dobra, uda się, udało się, idealnie nawet. Tylko że nie mam ani tego, ani tego, chociaż nie, mam kwarc, dobra, to niech będzie kwarc, a może jeszcze andezyt w sumie też by się przydał. Czy mamy jakiś andezyt, przepraszam bardzo, czy w ogóle jest bieda straszna? No nie gadajcie, że aż tak biednie u nas w domu, 11 andezytów to jest strasznie mało, potrzebuję wince, dwa razy wince, albo nawet wince jeszcze. Dobra, no jak nie, to nie, to bierzemy kwarc yellow, no. Tylko fajnie, jakby się tutaj nie zabił zaraz, więc zrobię sobie tutaj podstawę z kobla, okej. Tutaj w ogóle MWK, z tego co widziałem, buduje jakiś tor przeszkód, kurde, bele, o co chodzi? Ej, to są chyba serio fajerwerki, które będą strzelać, jeśli się trafi. Fajny pomysł w sumie, ale ja mam lepszy, ponieważ budujemy tutaj diabelski młyn, to jest o wiele lepsza sprawa niż tam jakieś kurde cele, czy tam Treningi do łuków, czy o co chodzi? Ej, ale to będzie gituwa, naprawdę, mega mi się to już podoba i mega się jaram tym, co robimy, bo to będzie takie fajne, to będzie najlepsza atrakcja w historii Ferajny i każdy normalnie będzie chciał się przelecieć i mam nadzieję, że każdy przelecieć, co ja gadam, przejechać, nie przelecieć, bo w sumie to jest diabelski młyn, tam się nie lata zbytnio. Ale rakietę też kiedyś zbudujemy, ale to nie na teraz, dobra, także jest tutaj pięknie kasa zrobiona, napiszemy tylko, że to jest kasa, żeby nikt się nie pomylił na pewno. Tak, także teraz na pewno nikt się nie pomyli, każdy będzie wiedział, że w tym miejscu po prawej jest kasa. No chyba tylko Doknes by tego nie zauważył, ale jest gites, no. No i dla bezpieczeństwa napiszmy sobie tutaj jeszcze, że wejście tylko z ważnym biletem. I mamy to, także superancko, więc pomijając tutaj braki ścian w tym miejscu i braki jakiegokolwiek bezpieczeństwa w tym miejscu, byłoby to już mniej więcej zrobione. Co tam kombinuje MWczka? Co tam się dzieje w ogóle? Czekajcie, strzelę go szybko. Ej, czekajcie, ciekawe, czy zauważy, kurde bel, MWK! Ła, orientuj się! O, mamy to! Mamy to! Lecimy na niego! O, nie widzi mnie, a zauważył mnie! <laughs> No nie! Ale nadal kusi, kusi jak nic, żeby go jeszcze raz strzelić. No dobra, nie będziemy tego robić, będziemy dalej kończyć naszą piękną budowlę, ponieważ czas najwyższy przyjąć pierwszych gości. No w sumie to jesteśmy już prawie gotowi. Tutaj będzie wyjście, tutaj się wstawi jeszcze okna, no i oczywiście te barierki, żeby nikt nie pospadał, no i będzie pięknie. Tylko te barierki mogły być innego koloru, na przykład tego ciemniejszego, wtedy by to fajnie kontrastowało i mielibyśmy najlepszą budowlę no ferajnie, właściwie w historii, nie no w historii ferajny może nie, bo jednak nasze poprzednie budowle były też epickie, ale na pewno jedną z fajniejszych. Pamiętacie może, jakie to było drewno? Bo ja już kompletnie zapomniałem, to chyba było to najciemniejsze, jakie tylko się da, a nie to świerkowe. Ej, czy ja to mam w ogóle gdzieś tutaj w ekwipunku? Chyba nie mam kompletnie nawet w magazynie, wiecie co? W takim razie weźmiemy sobie normalne świerkowe pnie, bo one są dosyć podobne i myślę, że całkiem fajnie też będą kontrastować, więc niech będą. To wcale nie jest tak, że mi się nie chce szukać, po prostu, no dobra, tak jest, nieważne. No leniwy jestem i tyle, no nie wypominajcie mi tego w komentarzach, lecimy z powrotem. Woohoo! Latanie tą elytrą nigdy mi się chyba nie znudzi, bo to jest taka super zabawa. Dobra, więc teraz tak, tu będą płotki, tu będzie pierwszy gdzieś taki płotek, tu będzie trzy kratki i drugi będzie się zaczynał i one tak fajnie będą wyglądać, znaczy nie wiem, czy będą fajnie wyglądać, ale chciałbym, żeby fajnie wyglądały. Zaufajcie mi, będzie dobrze, mówię wam. Ej no ludziska, serio, mamy to, jest wejście, co prawda jeszcze nie skończone, ale będzie w przyszłości skończone i będzie o wiele ładniejsze niż jest w tym momencie. Tutaj można jeszcze w sumie zrobić płotek i tyle. No i pamiętajcie, że w tym miejscu to od razu obok mamy miejsce dla kolejnej atrakcji, także piszcie w komentarzach, co chcielibyście zobaczyć tutaj jeszcze. Bardzo chętnie zbuduję jakiś roller coaster albo coś w tym stylu. A ja wlecę sobie na samą górę diabelskiego młynu, na najwyższy kurde bele wagonik, czy tam gondolkę, czy... <gasps> Jedno serduszko mi zostało, o nie, masakra, znowu bym umarł. Pytanie, czy da się tam jakoś sensownie wejść? Chyba najlepszym sposobem będzie po prostu wejście przez dach, no a czemu by nie? No i co? Dzięki wam mega za oglądanie tego filmu, jeśli chcecie więcej ferajny, łapkujcie w górę, komentujcie, co możemy tutaj jeszcze ciekawego zrobić, jeśli macie jakiś pomysł na trolla dla tej osoby, która mi zrobiła trolla na domku, piszcie w komentarzu i tak samo piszcie, tak jak powiedziałem przed chwilą, jaką atrakcję możemy tutaj jeszcze zbudować. Dzięki jeszcze raz za oglądanie, pamiętajcie, widzimy się już za 2 dni w kolejnym odcinku o 17:00, no i tyle, no, pa, pa, pa. Wbijajcie na Instagrama tak na koniec jeszcze, bo tam się całkiem fajnie dużo dzieje i ogólnie fajne akcje i tak dalej, nie wiem, o czym gadam, skończmy ten odcinek już po prostu i masło, pa pa.